Niemodlin, 2 październik, czas na ryba.
Mamy 6 dwuosobowych drużyn. Muszą przygotować karpiowe potrawy w towarzystwie dodatkowego produktu obowiązkowego, jakim jest w tym roku któryś z suszonych owoców.
Występ przy takim konkursie kulinarnym, w ogóle pokazanie swojego kunsztu kulinarnego jest dla samego kucharza rzeczą bardzo ważną, tak? Bo dzisiaj nie ma rzeczy najważniejszej jak po prostu wiedza, którą się przyswaja coraz więcej, coraz częściej i tą wiedzę się przekazuje przede wszystkim na talerz i, co jest najważniejsze, na smak.
Spodziewamy się różnych struktur karpia w różnych właśnie odsłonach, co jest bardzo ciekawe, bo to pokazuje ludziom, że z tego karpia można zrobić naprawdę wszystko.
Jeżeli chodzi o szefów kuchni, potrawy oceniają przedstawiciele, głównie prezesi największych stowarzyszeń ogólnopolskich. Jury jest podzielone na dwie grupy. Jedna grupa to są jurorzy techniczni, obserwują zastosowane techniki kulinarne, porządek na stanowiskach, wykorzystanie produktu. Natomiast pozostała grupa to są jurorzy degustacyjni.
Czyli my wszyscy razem wspólnie działamy w jednym celu: kształtować i uczyć i oceniać polskich szefów kuchni.
Na konkurs napłynęło sporo zgłoszeń, także bardzo fajnie. To samo świadczy o tym, że konkurs jest popularny i że ma dobrą renomę. A wybierając uczestników konkursu, zwracaliśmy uwagę na opis technologiczny i na zdjęcie.
Ten karp wchodzi na wyższą półkę, jeżeli chodzi o jego wyeksponowanie i zrobienie tych potraw w różnych konfiguracjach przy użyciu lokalnych produktów. Walory jego mogą naprawdę być traktowane jako produkt luksusowy.
Konkurs Czas na Rybę bardzo fajny. Mam przyjemność uczestniczyć po raz kolejny i ewidentnie jest to jeden z najsympatyczniejszych konkursów. Poziom co roku jest coraz wyższy i w tym roku, patrząc na zdjęcia i na zgłoszenia, znowu spodziewamy się, będzie jeszcze wyższy poziom. Także cieszę się, że jestem w jury degustacyjnym, bo na pewno zjem wiele ciekawych porcji z karpia.
Moim zdaniem jest to konkurs, który z roku na rok ewoluuje. Ewoluuje pod względem wszelakim, pod względem potraw przyrządzonych przez danych tutaj kucharzy, pod względem organizacji przede wszystkim tego konkursu.
Tegoroczna edycja konkursu dla szefów kuchni jest dla nas wyjątkowa, dlatego że otrzymaliśmy nominację do Kulinarnego Pucharu Polski, co oznacza, że nasz laureat z edycji dla szefów kuchni w przyszłym roku pojedzie walczyć o zwycięstwo z innymi kucharzami, którzy zwyciężyli w innych konkursach, czyli o taki najlepszy z najlepszych.
Miejsce pierwsze. Przemysław Szpak, Michał Just za swoje Haciendę Scarpia.
Restauracja Retro.
Jesteśmy szczęśliwi.
W szoku.
Warto startować, poznawać ludzi, rozwijać się i robić to, co się lubi. Chcieliśmy pokazać różne struktury. Było smażenie, gotowanie metodą sous vide i było pieczenie.
Puree było zrobione z pietruszki, z gruszki, poddany też sezon. Kolejnym elementem było sos grzybowy. Elementami chrupkimi były dynia piklowana i chips z topinamburu.
Każdy konkurs kulinarny każdego roku zawsze wnosi rozmowy z jurorami, rozmowy z uczestnikami, zawsze wnosimy jakieś z tego wnioski i staramy się każdego roku coś nowego wprowadzić.
Zapraszam oczywiście na szóstą edycję konkursu Czas na Rybę, który jest no już w randze też kulinarnego Pucharu Polski, także ta ranga, to zainteresowanie tym konkursem jest coraz, coraz większe, lepsze i smaczniejsze. <laughs>
Dziękuję na organizator tutaj, na Niemodlin. Zapraszamy na następny rok na Rock the Fish. Dziękuję.
Wielkie gratulacje dla wszystkich uczestników. Dziękujemy dla jurorów, dziękujemy organizatorom, dziękujemy jurorom, dziękujemy uczestnikom. Zapraszamy teraz.